Nie klikaj tego! O.
O, dobra, chodź. Chodź,
Siemanko widzowie! Zrobimy trzy filmiki. Chyba.
Chodź.
Za 20 godzin i za 22 minuty.
No, no, no.
Dawaj!
Dobra.
Będziemy grać z jakimiś typami.
Ale oni mają mało gniewek, a ja
Ale wreszcie Dorotka ma.
Ale mam, ale zaraz mi pan czekaj, nie
Nie, no to i chodź. O, wreszcie mam mikrofon. Włączony, bo wtedy nie miałam.
No pewnie.
No i ma.
Jakie moje słabe, jakie moje słabe. No ja nie ma tego słabe.
Potrzebujemy kierunek. Ja cię potrzebuję.
Ja się widzę,
Nie wychodź, ja szukam węgla.
Nie, ja wychodzę, jak tylko.
Nie no, nagrywaj ze mną. O, węgiel. Masz drewno?
Nie, bo ja robiłam kulki.
Aha, sobie wyszli, to gramy razem. No to fajnie. Okej, lepiej nie.
No, wyszli sobie. Na główkę chyba sobie. Mam łapkę. Mogę miał lepszy worek. A ty nie. A tak mieć łapkę. A daj mi ten worek, please.
Nie, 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 nie.
Oddam ci go.
Jak wyjdzie, to go straci. Okej, chodź do domku po węgiel. Idziemy znaleźć węgiel.
Czekaj, idę do kogoś skrzynię.
Idziemy znaleźć węgiel.
Ja otwieram skrzynię.
To otwieraj, bo ja mam to gdzieś.
O, mam włóknie, mam włóknie. A ty nie ma włókni.
Otwieraj. No, ja mam dobrą broń.
Idę po drugą. Idę po drugą skrzynię od kogoś.
No, tylko mi dwa węgle się znalazły, bo mi jeszcze nie chce znaleźć mi.
O, mam drugi bandaż. Gdzie ty właśnie polałeś?
Sobie chodzę gdzieś po lesie,
Kogoś, jaki nie zrobiłeś mapy. Czemu ty nie zrobiłeś mapy?
bo mi się nie chce, bo to nudne.
No i nie ma mapy. Takiej tej. Góry. Muszę poczekać. A ja sobie wiem tylko.
Metalu nie zbieramy.
A gdzie ty poczeka?
Nie robimy żadnych zadań. O, mam lepszy worek.
Mogę?
Nie, bo sobie i założyłem.
Ja już sobie tym panem, bo ja mam łapkę, ty sobie wezmę lepszy worek.
Ale dzisiaj go nie ma, tylko jutro, <laughs> bo ty masz tyle życia.
Poprawię bym. <gasps>
Węgiel!
Idę sobie połowić, a chcesz połowić ryby?
Nie chcę.
A niech tak ma kukaj! Chodź kukaj, kukaj.
Wow, ciszej, ja wiem!
No, mam bandaż. Mam bandaż.
No, masz już czwarty bandaż.
I
Co to? A potrzebujemy węgla. Bardzo szybko, dlatego szukałem tak.
Ja nie chcę nic robić, nie mogę pomalować tego jakoś.
No wow, odkryłaś Amerykę, że nie można.
Chyba jeleń ma przechlapane.
Mam łapkę dla siebie.
Ej, z tyłu jest, że jeleń ma przechlapane.
A może coś to innego?
Nie, to nie jest innego, naprawdę jeleń ma przechlapane.
<laughs> Widzieliście, jak ja chodziłem, widzowie?
Widzowie, patrzcie, jeleń ma przechlapane.
Nie, nie ma coś.
A go kłamstwo, to nie? Czekaj, robi?
Mam skórę wilka.
Moja, moja.
No to wychodzę.
Nie, ja się tam ją kobieta, żebyś nie gubił jej.
Tak, tak, mówisz, a sosobistni gówno.
Nie, naprawdę go ja sobie zrobię sama wilka.
No to pooglądam i zobaczymy. Wiadomość.
Czekaj, czekaj, jelenek. O, ragro, ragro.
Ja tylko tak, my tak tylko szybko gramy. Ja tylko szybko gramy.
Bo
Mi się nie chce.
ja go tylko gnojkuję.
Węgiel lepiej znajdź.
Ja nie, kto się wyrachował się?
Pistolet jakiś. My tylko szybko gramy, tylko szybko.
Mały pistolet czy duży? Mój, mój.
Nie, rewolwer mały.
Nie.
Okej, i dawaj mi tą skórę.
Kim? Ja się kierowniku kary. Ja go
To moja skóra.
weź sobie.
Idę.
Nie tak mi niepotrzebna. Bo ja idę po łapkę oko rekiny.
I tak szybko gramy. I tak zaraz wyjdziemy.
No. Nie.
Umrzemy i wyjdziemy. Tylko szybko gramy.
No to, no to. Zobaczymy się.
Bla, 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 bla.
Dobra, zabijam wilka, zabijam wilka, zabijam wilka.
Bli, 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 bli.
Nie, nie do wilku. Czemu wilki mi nie dają fuj? Dobra, i tak mam kogoś zamknięty domek.
Brałem latarkę, bo nie wiem nic pamiętać. My tylko tu gramy, żeby dostać.
Wilk mnie goni!
No jaki wilk mnie wystraszył. Jaką stronę.
Idę do wilka, żeby coś mu zrobił. Siema, wilku.
On się zabije?
Dawaj. Nie spróbujesz tego.
Nie! Ja idę po siebie.
Nie, nie idź. Nie idź.
Ja się chcę wziąć i połapić.
Nie, nie. Masz się też umrzeć i zobaczymy, co się stanie niby. <laughs> Nie!
Bye.
Nie!
Niam. Niam.
Zabij mnie, wilku. <laughs> Zabij ją! Zabij ją, wilku!
Jestem pana. Ja go wezmę.
Elo. A to czemu nie zabrałaś mnie i się ze mną nie bawisz? Ale jesteś siostrą.
A, mama lepszyła. Ja chciałem się komuś.
Wychodzę, no to nie wyjść i umrzyj.
Pięć.
Nie, weź najwięcej rzeczy do worka i się tak rozsypie. Zobaczymy, jak to będzie fajnie, okej? No, okej, no to ja nie ulecz mnie. Okej, idę.
Dobra.
Masz mnie wziąć i rzeczy, żeby mi się potem rozsypać. I tu zobaczymy, jak to będzie fajnie wyglądać, okej?
Dobra.
To weź i to, okej, to weź mnie i jedzenie tam.
Z jedzenie najpierw. I się fajnie rozsypie.
I weź mnie i pójdziesz do wilka.
Ja mogę sobie później bawić, to będzie sobie.
No. I patrzcie,
Dobra. Gdzie Wikuś? Ej, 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 Wikuś! Wikuś! Ja miałem Wikuś.
uciekaj! Jeleń cię zabije, będzie fajniej.
Nie, bo on
Okej, teraz idź po mnie, bierz worek i pożyć.
O nie, dlaczego?
Szybko, weź worek! I do bazy potem wrócić. O, wracaj! Wilk już się nie obchodzi tobą. Po mnie chodź! Pomagi!
A jeden.
No i to jeleń cię rozwali. Okej, idź do wilka. Do wilka idź. Rozsypie cię wilk. No i tam daleko do lasu, to wtedy cię rozwali. Szybko! Dawaj. 1, 2, 3.
Kołkę to nie idzie. Gdzie Wikuś? O, Wikuś, ej.
<laughs> Jak się rozsypa.
Dobra. Pa, pa.
Hello.
Hello.
No i skończyliśmy filmik.
No. No nie, nie. No.